Hej moi drodzy, dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak operować w ogóle keyframesem. Bo Shotcut daje nam możliwość operowania keyframes. To są y, liniowe zmiany w filtrach. Trzeba zauważyć, że nie wszystkie filtry posiadają możliwość sterowania keyframesami, czyli sterowania parametrami. Takim jednym z, takich, z wielu parametrów, które nie daje nam możliwość sterowania, jest mozaika. Bu- nie mamy tego budzika, no po tym po prostu rozpoznajemy, że nie możemy sterować filtrem. Ale jest wiele filtrów, gdzie możemy sterować keyframesami. Jednym z nich jest blur. I jak Wam to pokazuję, blurem możemy sterować na dwa sposoby. Możemy sterować nim na sposób ten podstawowy, z zerowej pozycji przejść na przykład do, do zadanej. To wygląda w ten sposób. Lub możemy tak samo blurem zasterować przy pomocy tych oto budzików. I każdym innym filtrem też możemy sterować tym za pomocą tych budzików. Jak to zrobimy, już Wam pokazuję. Dodajemy budzik. Mnie akurat zależało na tym, żeby to było w tym miejscu. A w, na samym początku klipu dodajemy rozmycie mniej więcej takie, jak tamto nam się kończyło. W ten sposób możemy równie sterować naszymi przejściami. Klikamy na dany punkcik zaznaczenia naszego keyframes i przechodzimy na keyframes tape i klikamy na smooth. To samo zrobimy na drugim keyframe smooth. Jak widzicie, z kwadracika czy tam rombu zmieniło nam się na okrągłe i w ten sposób będzie nam się już zmieniało to gładko. Kolejnym filtrem, jaki chciałbym Wam pokazać, jest jeden z nowszych, czyli Glitch. Glitchem możemy również sterować na te wszystkie różne, na tym podstawowym. Jak widzicie, wystarczy tylko i wyłącznie sterować frekwencji, ale, ale moim zdaniem lepszy efekt uzyskamy, sterując, powiedzmy, zaczynajmy od początku, dwie sekundy, ustalmy sobie na zero wszystko A na początku frekwencję sobie dajmy dużą i ustalmy sobie mniej więcej tak. Tutaj już nie będę zmieniał na block high, zmniejszymy sobie color intensity, intensity, shift intensity. Dobra. I w ten sposób mamy przejście zrobione z naszego glitcha. Spójrzcie, jak to fajnie wygląda. Czy na delikatnie, tutaj fyk, fyk, fyk i już mamy. Bardzo fajnie. Ja osobiście wolę to robić tymi, tymi dodatkowymi, ponieważ te podstawowe no nie do końca mi leżą. Wiem, że to trzeba poustawiać, ale jakoś tak wolę mieć możliwość osobnego ustawienia każdego parametru. Przećwiczmy sobie dalej. Przejdźmy sobie na... może na glow. Wiecie, co to glow? To jest to rozpromienienie takie. Klikamy na keyframesy, ustalamy, ustawiamy sobie mniej więcej odległość, jaka by nas interesowała. Mnie zawsze interesuje tak jedna, dwie sekundy, żeby to tak się robiło tak, ach, miodzio. Na końcu ustawmy sobie maksymalną ilość glow. Tutaj sobie dodamy smooth. Przechodzimy na drugi klip. Tutaj też sobie dodamy glow. Przechodzimy na keyframes, dajemy maksymalne tam ile się da. Przechodzimy sobie dwie sekundy dalej, cyk, smooth, na, przechodzimy na timeline i jak to wygląda. Pięknie, pięknie. Ale jest filtr, który możemy dodawać bez wchodzenia w ogóle w filtry. To Wam pokażę teraz na przykładzie tych trzech filmików, dokładnie tego jednego filmu. Dodajemy to do, klikając w lewy górny róg lub prawy górny róg danego klipu. Przeciągamy sobie na przykład tam o jedną sekundę.
O jedną sekundę. Powiększmy sobie to. I tutaj też sobie dodajmy jedną sekundę na końcu. I jak widzicie, to nam teraz jest z ciemnego, rozjaśnia się. Żeby to zmienić, wchodzimy w nasze filtry i mamy fade in, fade out. Fade in wystarczy nam kliknąć Adjust Opacity instead of Fade with Black. I już mamy zrobioną przezroczystość. To jest najszybszy filtr, jaki możemy dodać, najszybszy keyframes, jaki możemy dodać. On istnieje od początku, kiedy siadłem do tego programu i szczerze powiedziawszy, bardzo często z niego ko-, korzystam, jeśli właśnie zależy mi na tym, żeby zrobić jakąś wstawkę, jakiegoś arola. To samo zrobimy z Fade Out, dodamy sobie Adjust Opacity i w ten sposób mamy już widok taki. Super. A teraz następną rzeczą, jaką chciałbym Wam pokazać, jest R G B Shift. R G B Shift. Przechodzimy sobie na R G B Shift. Jest. R G B Shift. I teraz zerowym parametrem dla R G B Shift jest pięćdziesiąt procent. Jak jest pięćdziesiąt procent, jest to czysty obraz nasz, który, który mamy do dyspozycji. W... Ja, tak jak Wam mówiłem, nie lubię korzystać z tych rzeczy, dlatego zawsze włączam sobie keyframes, przechodzę sobie na koniec filmu, no tam prawie na koniec, na koniec filmu i robię rozmycie. Jak to wygląda? Wystarczy sobie tutaj dociągnąć nasze filtry, nasze tam blaszki, fyk, fyk i mamy. I to nam wygląda tak. To samo sobie zrobimy w drugim. R G B Shift, Shift, keyframes od początku, fyk, fyk. Tak, włączamy keyframesy.
Ustalamy sobie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, jest nam wygaszone i w ten sposób wygląda to tak. Kolejnym filtrem, który chciałbym Wam pokazać, to jest Rotate and Scale na przykładzie tego filmu. Jak widzicie, on jest do góry nogami, możemy to śmiało załatwić w prosty i śmiały sposób. W tym przypadku chciałbym Wam pokazać, jak to zrobić obrót o trzysta sześćdziesiąt, o, o sto osiemdziesiąt stopni, żeby nie było widać w ogóle czarnych tych, bo jak zaczniemy obracać, to będzie widać czarne takie tło. I chcę Wam właśnie pokazać, jak to zrobić, żeby tego nie było widać. Przede wszystkim przechodzimy na keyframesy, przechodzimy na początek naszego klipu. Pierwszym parametrem, który będziemy zmieniać, to jest keyframes dla scale. Włączymy sobie od razu rotację. Chciałbym, żeby w tym momencie był obrócony o, o sto osiemdziesiąt stopni, ale żeby nie było widać czarnych punktów. Wiecie, w którym momencie jest najbardziej widać czarne punkty? Właśnie w tym momencie. W tym momencie chciałbym, żeby to nie było widoczne wcale. Dlatego dodajemy tutaj, a w tym momencie możemy już oddalać. Cyk, cyk i do stu procent. I w ten sposób, proszę, mamy obrót już załatwiony. I teraz ostatni filtr na dziś to Spot Remover. No wiecie, takie, to jest, ten filtr przyda Wam się do cenzurowania napisów, twarzy, tablic rejestracyjnych na przykład. Spot Remover jest filtrem, którym możemy sobie ustalać na przykład wielkość od razu na naszym podglądzie. Przejdźmy sobie na początek, przejdźmy sobie na keyframes. Włączamy od razu sobie keyframes, ponieważ zależy nam na tym, że po klatce sobie powoli dojść do końca. Trochę to zaj-, zajdzie, ale będziemy mieli jasność. Ja to trochę przyspieszę, będę sobie to robił po sekundzie. Zależy mi na tym, żeby nie było widać tego chłopca.
I żeby to się zmniejszało razem z tym, jak chłopiec będzie jechał dalej. Pyk. Czaśnięte. Przechodzimy na początek klipu. Włączamy sobie keyframe gdzie indziej, żebyście zobaczyli, o co chodzi. Widzicie? I chłopiec jest zasłonięty. Także to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że teraz będziecie dobrze wiedzieć, jak korzystać z keyframes, co możecie zrobić szybciej, łatwiej i przyjemniej. Oczywiście do wszystkich keyframesów polecam sobie, jak będziecie robić jakieś przejścia przy użyciu keyframes, polecam używać sobie tego to plusika przy zapisie danych, przy zapisie presetów. Jak widzicie, tutaj nawet piszę save, a jak klikniecie, to jest save preset. To Wam potem ułatwi pracę. A na dzisiaj to koniec. To już rutyna. Subskrypka, poprzedni film. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. A wszystkich nowych widzów witam i zachęcam do subskrybowania tego kanału. Dzięki. Na razie. Tam jest przycisk do subskrypcji.